Jako fizjoterapeuta czuję, że moja praca sprawia mi radość.
Jako fizjoterapeuta czuję, że mogę pomagać innym ludziom oraz ciągle się rozwijać.
Jako fizjoterapeuta czuję się fantastycznie, zwłaszcza w obliczu ostatnich moich odkryć. Chodzi o pracę z powięzią, gdzie dzieje się magia. Jestem bardzo mocno podekscytowany tym, że będę mógł pracować z pacjentami w ten sposób.
Jako fizjoterapeutka czuję się spełniona, praca z dziećmi sprawia mi przyjemność, czuję, że jestem we właściwym miejscu i nie wyobrażam sobie innej drogi.
Jako fizjoterapeuta czuję się spełniona, radosna, zadowolona z tego, co robię i przede wszystkim szczęśliwa, że znalazłam swoją drogę w życiu.
Fizjoterapia jest dla mnie ważna, bo mogę pomagać ludziom patrzeć, jak pojawia się uśmiech na ich twarzy po tym, jak znika ból.
Fizjoterapia jest dla mnie ważna, bo pozwala na powrót do realizowania marzeń, hobby, do swoich pasji, ale także do realizowania codziennego życia i pracy zawodowej. Ale realizowania tego w zdrowiu i bez bólu.
Fizjoterapia jest dla mnie ważna, ponieważ dzięki niej czuję, że robię coś ważnego i mogę pomagać innym.
Fizjoterapia jest dla mnie ważna, bo pozwala na ciągły rozwój zawodowy i podnoszenie swoich kompetencji.
Fizjoterapia jest dla mnie ważna, bo dzięki niej mogę wspierać zdrowie moich pacjentów.
Możliwość niesienia pomocy to chyba właśnie fizjoterapia.
Możliwość niesienia pomocy daje poczucie spełnienia w pracy. Miło jest zobaczyć uśmiech na twarzy maluchów i ich rodziców.
Możliwość niesienia pomocy jest dla mnie cudownym doświadczeniem, w którym mogę towarzyszyć drugiemu człowiekowi w jego procesie zdrowienia.
Możliwość niesienia pomocy to ważny element, który wypełnia zawód fizjoterapeuty.
Możliwość niesienia pomocy jest dla mnie po prostu ulepszaniem siebie.
W pracy z pacjentem najważniejsze jest dla mnie porozumienie, komunikacja między nami.
W pracy z pacjentem najważniejsze jest dla mnie stworzenie ciepłej atmosfery, danie dziecku poczucia komfortu i bezpieczeństwa. Musimy pamiętać, że dziecko nie uczy się w stresie. Mózg małego dziecka uczy się poprzez zabawę, pozytywne doświadczenia.
W pracy z pacjentem najważniejszy jest dla mnie sam pacjent.
W pracy z pacjentem najważniejsza jest dla mnie relacja z pacjentem, wzajemne zaufanie, dobra komunikacja i efektywność terapii.
W pracy z pacjentem najważniejsze jest dla mnie zauważenie efektów i pomoc temu pacjentowi, ale bardzo ważna też jest komunikacja z nim.
Jaka jest najważniejsza cecha, którą powinien mieć każdy terapeuta? Myślę, że spokój, cierpliwość, empatia i szczery uśmiech.
Według mnie nie ma jednej cechy, która wyróżniałaby dobrego fizjoterapeutę. Uważam, że fizjoterapeuta powinien być zarówno empatyczny, ale również powinien być wytrwały w dążeniu do swoich celów i zamierzeń terapeutycznych. Uważam, że bardzo ważna jest też relacja, jaką tworzy z pacjentem i to, żeby po prostu umiał z nim nawiązywać dobry kontakt.
Najważniejsza cecha, którą powinien mieć fizjoterapeuta, to empatia, otwartość oraz dużo pokory.
Według mnie w pracy z pacjentem najważniejszą cechą jest empatia i cierpliwość.
Według mnie najważniejszą cechą fizjoterapeuty jest empatia i szacunek do drugiego człowieka.